Dawaj, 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 jedziemy, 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 dawaj, odważnie, dawaj. Nie przytrzymaj. Mocno do przodu! Do przodu, Julek!
Brawo, Platon.
Nie daj, nie daj, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu! Dawaj! Szybciej, Wojty, za nim!
Brawo za akcję.
I Henio piłka!
Dawać ustaw, ustaw już.
No Henio piłkę sobie przyjmij!
I odwracaj się i chcę piłkę.
Pokaż mu szeroko! Pokaż mu się szeroko! Pokaż, masz Maćka, szybko! Szybciej! Panowie, rozbiegną, szybciej,
Jak okej z tym telefonem?
Od bramki, Henio! Henio! Wyjdź sobie piłką.
Okej, okej.
Dobrze, tak.
Tutaj jeszcze nawet troszeczkę, zobacz.
Dawaj, Szymek. Julek jest z prawej strony. Dawaj! Dawaj, Maciuś!
Ustaw, ustaw już, Kosa! Ustaw!
Zabierz! Zabierz od razu!
Odejdź, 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 graj.
Goń, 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 goń! Wsadź nogę, wsadź nogę, wsadź nogę!
Brawo, Józek!
Dlaczego? Zobacz ile! Wystarczy wsadzić nogę i pary!
Rożny!
Pary! Pary! To masz parę? Zabieraj! Julek, gramy! Nie daj! Dawaj, Maciuś! Dobrze! I ustaw!
Kosa, co jest? Szybko mów. Bierz piłę.
Co ty teraz tam z tymi paluszkami robisz?
Kosa, bierz piłę i graj.
No dawaj, zabieraj!
Brawo! Leon, do przodu!
Dawaj, Julek, do niego!
Brawo!
Dawaj, Julek, do niego!
Brawo, nie, do przodu. Dobra, Kosa gotowy?
No Julek, graj! Dawaj, jedź.
Kosa, mikser.
Zagraj, zagraj Maćka do przodu. Tak. I do środka!
Mikser, wejdziesz do na atak, tak?
Do przodu! Tak jest, brawo. Graj, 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 graj!
Brawo!
Henio, twoja! Dobrze!
Brawo za akcję!
Graj.
Brawo!
Julian! Julian!
Graj! Graj! Leo, Leo, ho! Da atak.
Czekaj, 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 to jeszcze nie powiedziałem. Masz przyjść. Dawaj, Maciuś!
Artur na bramkę, Artur na bramkę. Tu masz zawodników. Jedź.
Dawaj, dawaj. Brawo.
Bierz piłę, wprowadzaj. Gramy. Zobacz klapę. Prowadź. Brawo, brawo, Kosa.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Szymek.
No, no, do przodu, do przodu. Do przodu, do przodu.
Brawo. Gdzie jest przeciwnik?
Tak. Zajęcie.
Graj. Od bramki. Od bramki.
Józek, chodź!
Trzy.
Skakuj.
Dobra, pola gotowa zaraz. Pokaż się szeroko, pokaż się szeroko.
Idź się napij i przyłaź.
Pokaż się. Wyjdź troszkę mocniej sobie dalej.
Brakuje mi tego
Wyjdź sobie dalej. Szukaj. Do piłki.
Ojej.
Podejdź, Julek, podejdź, biegnij teraz, biegnij, nie bój się. Dobrze, dawaj, dawaj, Julek, goń.
Do przodu. Brawo.
Julek, goń.
Brawo.
Julek, z tyłu za tobą, patrz. Pilnuj go. Julek, pilnuj go.
Szymon, wstać nogą. Julek do mnie, chodź. Tak.
Do wody miało być, tam cię nie ma. Patrzę, czy gdzieś tam samolotem nie latasz, ale nie macie.
No. Patrzymy, bo ci ucieknie.
Mikser! Brawo!
No pola! No co jest?
Brawo!
No pola!
5 lat mają.
No co jest?
Gramy!
Graj! Graj, Maciek. Dawaj, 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 dawaj. Graj, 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 gramy, gramy, gramy. Dobrze, Szymek. Brawo, gramy, gramy. Wojtuj, patrzymy, Wojtuj, patrzymy. Nie tylko gdzie piłka, tylko gdzie przeciwnik również. Dawaj, pola!
No, no, no.
Nie w tą stronę, Szymon. Nie rzut rożny.
No, tak? To masz być jak ten. Jak szejk. Albo ściana, o, jak ściana, nie?
Szukaj, szukaj. Szukaj do boku.
Brawo, idź się napij i ten.
Dawaj, zabieraj.
Idź się napij.
Nie tu.
No, widzisz, no, no.
Faul, faul. Czerwonych piłka. Maciek, poczekaj, Maciek!
Wejdziesz za Krakena, dobra?
Faul jest, chłopcy. Tam jest czerwonych piłka, tak? Czerwony piłka.
Tam jest.
Wszędzie was.
Dawaj. Dawaj pola! No pola, dawaj! No nie z Maćkiem, no goniamy! Dawaj!
Cisza.
Dawaj, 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 dawaj!
Brawo, Artur, Artur na bramkę.
Super!
Artur na bramkę.
Dawaj, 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 dawaj!
Platon, Platon.
Zdejmij tą bluzę.
Świetnie, super akcja.
Pola, dawaj!
Artur, gramy, Artur, gramy.
Dawaj, już zabieraj, Maciek!
Pan nagrywa?
Mhm.
Zabieraj tam! Pola, dawaj!
Tymek, Tymek. Graj, graj, graj. Pokaż się do grania.
Tata lepiej.
Brawo.
Dawaj!
I to będzie miał pan na telefonie?
Tak.
Do grania, do grania, pokaż się! Chcę grać!
Na YouTubie będziecie wszystkie.
Brawo! Do przodu.
Zabieraj, zabieraj!
Fajnie.
Tak jest. Nie strać, nie strać, nie strać tu.
Pomóżcie. Pomóżcie. No nie.
Brawo, gramy, gramy!
Brawo, Artur!
Dawaj do przodu, podaj, podaj, podaj.
Platon, zapraszam. I Kosa, zapraszam.
I Szymek wprowadza, już szybko graj!
Tutaj.
Szybko graj! Dawaj, Maciuś!
To nie patrzymy. Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Dawaj mocno. Tak jest.
Dawaj, za nim, za nim, za nim, za nim, za nim, wsadź na ten out.
Tak jest.
Dobrze, dobrze. Nie do środka, nie do środka.
Leo.
Jeszcze jednego, jeszcze jednego!
Dawaj, już za nim, szybciej, Wojtik, jeszcze akcja trwa. Brawo, Henia. Szukaj, uwaga, Pola chodź, Matylda na boisko, zdejmij tą.
Ustaw! Mikser, ustaw!
Połóż tu, Pola, dawaj.
Leo, Leo, daj kroczek do przodu. Tak jest, żebyś był szybszy od piły.
Idźcie Szymek do niego. Uwaga. I Wojtik chodź, Wojtik chodź. Pola, Matylda do przodu. Do przodu. Dawaj, gaz. No Julek.
Piłko, bierz ją! Julek biegnij z nim!
Dawaj, dobrze, brawo.
Dawaj, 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 wyprowadzaj. Wyprowadzaj, do przodu. Do przodu.
Trochę, Julek, do przodu trochę. Do przodu, za daleko stoisz.
Rzut rożny, Maciej. Szymon, rzut rożny masz.
Dawaj, rożny.
Artur, dawaj na bramkę, no.
Matylda, idź pod bramkę.
Pomóż, Julek, idź tam.
Józek. Jedź, jedź, jedź.
Na bok, dobrze.
Cisza.
Dobrze, graj, graj.
Dawaj, mikser, jedź.
Odważnie, odważnie,
Ajajaj.
Nie sobie, nie sobie.
dawaj.
Dobra, Platon na atak będzie, dobra? Okej?
Wstajemy.
Julek przed tobą jest pierwszy.
Nie daj, nie daj!
Odejdź.
Dawaj, Mati! Dawaj, Maciek! No wyjdź, wyjdź!
Tymek, wali, wali, uczyłeś się.
Tutaj! Tutaj!
Idź, Julek, do przodu, idź!
Uciekaj, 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 uciekaj!
Graj! Graj!
Wyjdź, Henio, wyjdź! Bokiem uciekaj, bokiem!
Wejdziesz tu na prawo.
Nie do środka!
Nie tutaj, bokiem! Tutaj!
Maciek, chodź, Maciek, chodź, chodź! Wojti. Szybko! Powrót!
Yeah!
Brawo, Timo!
Brawo Józek, super akcja!
Chodź, Maciek, chodź, chodź! Wojti. Szybko! Powrót!
Yeah!
Brawo, Timo!
Brawo Józek, super akcja!
Graj. Dobrze, brawo!
Dawaj, graj! Dawaj, dawaj, zabierz Julek!
Brawo, Super, super podanie!
Dawaj, dawaj! Dawaj!
Leo, Leo! Za akcją, za akcją!
Yeah!
Super! Brawo, Super, super podanie!
Dawaj, dawaj! Dawaj!
Leo, Leo! Za akcją, za akcją!
Yeah!
Super!
Graj.
Chcę piłę!
Przyjmij, jedź z piłką, jedź z piłką i szukaj, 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 jest Julian.
Chcę piłę!
Mocniej, Wojti, wstajemy i gramy.
Platon.
No, no.
Julek 15 trzymaj.
Nie daj, nie daj. Nie daj, graj, graj, gramy, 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 dawaj. Matylda. Zobacz, zabierz tę piłkę, nie daj. Dawaj pola.
Julek, podejdź. Mocno.
Brawo Platon!
Od środka. Od środka, pola. Możesz wziąć piłkę. Zobacz, zabierz tę piłkę, nie daj. Dawaj pola.
Julek, podejdź. Mocno.
Brawo Platon!
Od środka. Od środka. Pola, zaczynasz. Graj.
Julek, bliżej podejdź.
Dawaj, Wojty. Szukaj, jest Julek.
Głęboko sobie, napij się.
Szybciej. Komu to podanie? Do boku, do boku, do boku. Brawo. Nie. Szukaj. Szukaj. Nie do... Dawaj, dawaj, gramy, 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 gramy.
Graj, Julek. Konio, łap!
Koniec. Tak?
Tak, trenerze.
Nie, w piłę i uciekaj!
Koniec.
Julek na piątki,
Julek!
Podziękujcie sobie, podziękujcie sobie.
wbijamy piątki. Piąteczka. Dobry mecz, super, fajnie. Piątka. Dobry mecz, fajnie, super graliście. Piąteczka. Świetnie.
Matylda, Blue.